To prawda, Stocznia Gdynia S A istnieje już tylko formalnie, jednak zdecydowana większość jej majątku ma nowych właścicieli. Działa tu teraz kilkanaście firm i to działa intensywnie. Prawdą jest więc i to, że Gdynia pozostała miastem stoczniowym, choć w tutejszych dokach i halach dziś nie tylko naprawia się i buduje statki.
W tej chwili w realizacji jest około dwudziestu różnych kontraktów. To są kontrakty związane z offshore'em, który jest teraz no jakby takim przebojem Europy Północnej. Ten offshore budujemy dla Norwegii, dla Niemiec, dla Danii, dla Wielkiej Brytanii. Rozmawiamy teraz również z Francją, ze Stanami Zjednoczonymi. To są statki do obsługi platform wiertniczych, do obsługi pól wiatrowych. Offshore to jest bardzo rozległy obszar, no jakby marketingowy i techniczny. Znaczy taki największy kontrakt, który nam się tu udało zrealizować, to jest ten obiekt do stawiania morskich siłowni wiatrowych Thor, który już pracuje na polu wiatrowym na Morzu Północnym. Teraz budujemy drugi podobny obiekt, ale powiedzmy ze trzy razy większy i, i droższy. Oprócz tego no, tradycyjny sektor, czyli statki rybackie, techniczne, związane z obsługą powiedzmy portów, jakieś holowniki, pogłębiarki. Tego również specjalizujemy się w te tak zwanej produkcji hydrotechnicznej, czyli śluzy, jazy, ale nie te rzeczne, drobne, tylko takie po kilka tysięcy ton. No, w stylu kanał Kiloński.
Część stoczniowych terenów zajmuje spółka Energomontaż Północ Gdynia. Zdobyła tu całkiem nowe możliwości rozwoju.
Zamierzamy tutaj realizować inwestycje e, służące wytwarzaniu wielkogabarytowych konstrukcji dla przemysłu e, wydobycia ropy i gazu z dna morskiego. W tej chwili realizowane jest kilka zleceń. Składamy moduły do przeróbki gazu dla firmy Sevan Marine. Realizujemy kontrakty dla przemysłu wiatrowego, dla farmy wiatrowej London Array budowanej w okolicach Szkocji. A za mną widać statek tankowiec, który jest w remoncie. Jest to re-, krótki remont, przegląd właściwie trwający kilkanaście dni.
Są to wszystko rzeczy, które mogą być realizowane tylko w miejscach, który, które mają dogodny dostęp do wody i które wymagają załadunku przy pomocy bądź to dźwigów stacjonarnych, bądź dźwigów pływających. Dla przykładu powiem, jedna z naszych ostatnich dużych realizacji to jest kopuła, obudowa reaktora jądrowego dla elektrowni jądrowej w Olkiluoto w Finlandii. Stąd była wywożona, były to elementy o wadze kilkuset ton, wiezione morzem na miejsce. Zamierzamy na terenie placu, który znajduje się za nami, wybudować nową halę fabryczną, w, którą, w której zostaną zainstalowane maszyny, duże maszyny obróbcze do obróbki wielkogabarytowych elementów. W tej chwili one są w produkcji, hala jest już zaprojektowana, oczekujemy na pozwolenie na budowę. W przeciągu kilku miesięcy zaczniemy tutaj pracę. Myślę, że około roku zacznie ta fabryka już produkować pierwsze elementy.
W Gdyni zdecydowanie podkreśla się, że spółki sąsiadujące ze sobą na stoczniowych nabrzeżach współpracują przy realizacji różnych projektów. Logika takiej taktyki jest prosta i oczywista. Wspólnie mogą pozyskiwać większe i bardziej skomplikowane kontrakty. Takiej integracji sprzyja Pomorska Specjalna Strefa Ekonomiczna. Porządkuje stoczniową infrastrukturę i realizuje własny plan zagospodarowania należącej do niej części majątku.
Chcemy, żeby na tym terenie powstał park technologiczny, taka poniekąd delegatura parku w Gdańsku, który to park rozwija Pomorska Specjalna Strefa Ekonomiczna. Tam w Gdańsku będzie się dokonywało prac badawczych, laboratoryjnych, natomiast wdrożenia, produkcja tego, co tam zostanie wymyślone, chcemy, chcemy, żeby działo się tutaj w Gdyni. W tej chwili znajdujemy się w budynku starej, starej kotłowni na terenie Stoczni Gdynia. Budynek, który od dwudziestu lat już nie pełni swojej funkcji, natomiast jest niezwykle ciekawą konstrukcją pełną światła, ciekawych rozwiązań architektonicznych. I to jest, to jest miejsce, które inspiruje nas, inspiruje także ludzi z zacięciem kreatywnym, więc docelowo chcielibyśmy tutaj zrobić miejsce wystawiennicze, konferencyjne, ale także chcielibyśmy tutaj ściągnąć wytwórnię filmów animowanych. Ona już na terenie stoczni funkcjonuje, to jest wytwórnia Breakthrough Films. Mają w swoim dorobku jednego Oscara za animację Piotruś i Wilk i tutaj za kilka lat będą ich studia filmowe i, i główna siedziba na Polskę.
Gdy Stocznia Gdynia S A kończyła działalność, pracowało w niej około sześciu tysięcy ludzi. Teraz znacznie mniej, ale wszyscy wierzą tu, że naprawdę dobre czasy dopiero przed nimi.